Dzień dobry, Jagoda z tej strony. Przychodzę dzisiaj do Państwa z czytaniem typu impuls, wiadomość od tej osoby. Masz wiadomość, posłuchajcie, obejrzyjcie, być może z Wami zarezonuje. Jeśli nie, pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne i nie z każdym musi, ale akurat w pewnych momentach czuję, że jest to czytanie potrzebne, że jest jakaś wiadomość, jest taki impuls we mnie i wiem, że to kogoś powinno trafić, więc zobaczymy. Dzisiaj El Tarot de los Magos, co tu będzie chciał nam przekazać, jaką wiadomość i dla kogo. To oczywiście osądzicie, oceni, ocenicie sami. Zapraszam. Popatrzymy, może zadam dodatkowe jeszcze pytania, więc rozsiądźcie się wygodnie, zrelaksujcie się i popatrzmy, co za wiadomość. Wiadomość od tej osoby. Siła, um, rycerz buław i pustelnik. I co ja tutaj mogę Wam powiedzieć? Co to za wiadomość? Wiadomość jest taka, że ten człowiek zamilkł. Zamilkł, mógł narobić jakieś, jakiegoś zamieszania, jakiegoś e, e, chaosu. Jest twórcą, cha- twórcą chaosu w tym rycerzu buław. To jest osoba niezdecydowana, osoba, która ma problemy z podjęciem decyzji. E, nie stoi w swojej mocy. E, zamiast być może teraz w jakiś sposób się zreflektowała, że to jej nie służy w życiu, że to też nie służy innym. Trudno powiedzieć, zaraz poproszę karty, co powiedzą dalej. Natomiast teraz jest w jakimś stanie takim zawieszenia totalnego, bo jeszcze jakiś czas temu może przybywał, odchodził, pojawiał się, znikał. Teraz zupełnie straciłaś czy straciłeś z nim kontakt. Powinien ugruntować się w swojej mocy, w swojej sile, takiej wewnętrznej, w takiej lepszej energetyce, ale on nie potrafi. On, jego miota po całym jakby świecie, jego miota od jednej do drugiej osoby, z jednej z drugiej do drugiej strony.
Nie żyje w równowadze na pewno, ale też i innym stwarza takie warunki, żeby tej równowagi nie mieli. No dobra, to co on chce Ci powiedzieć? Jaką wiadomość ma Ci przekazać? Że myśli, że w tym czasie, kiedy nie ma kontaktu z Tobą, to jest na etapie takiego, takiej może refleksji nad tym, co robi, w którą stronę chce pójść. Być może jesteś osobą, która oczekiwała od niego jakiejś decyzji, czy od niej jakiejś decyzji. Ta decyzja nie była wypowiedziana, nie przyszła, nie pojawiła się. Wręcz przeciwnie, człowiek być może podkulił ogon i gdzieś tam zapadł się pod ziemię. Więc on teraz myśli, ale myśli nad tym albo żeby się zdeklarować na tak czy nie, albo po prostu myśli nad tym, że już tutaj y, to nie jest jego świat, nie jest to jego życie y, i tu nie zamierza już nic więcej zrobić. Także to jest bardziej w tę stronę. Zaraz zobaczymy, bo jeszcze dopytam. Tak, powinien żyć w miłości, ale zamiast miłości e, rządzi. Tak, tu nie ma miłości, tu jest mózg, tu jest umysł, tu jest lewa półkula, tu jest, e, tu są, tu są takie przemyślenia, czy mnie się coś opłaca, czy nie. I tak naprawdę też może być tak, że e, ktoś daje mu miłość, chce mu dać miłość, jemu czy jej, to już w zależności od tego, jak to widzicie, a ta osoba y, tę miłość wykorzystuje, właśnie nią sobie buduje, tak jest to swoje królestwo, próbuje budować y, i chce decydować też y, o tej osobie, od której odbiera te uczucia, czyli to jest takie dodatkowo może być manipulowanie miłością, y, zdobywanie jej w tym rycerzu buław, ale też jest taka niemoc w tym, żeby tę miłość brać, otrzymywać, żeby się nią dzielić, żeby ją oddawać. Raczej to jest na zasadzie wezmę, no bo skoro mi ktoś daje, to wezmę, to skorzystam. Ale ja dobrze nad tym panuję, tak? I to jest mi potrzebne po prostu w tym cesarzu. I tak ja tu rządzę, ja mam tu władzę. Co ten rycerz buław oznacza?
Rycerz mieczy i dziewięć buław. No jest tu zupełne takie odgrodzanie się, takie e, <laughs> niewyczerpanie zasobów, tak? Czyli on jest uparty, on broni tej swojej postawy, on nie chce być zniewolony przez nikogo, on walczy zaciekle, zawzięcie, on może się kłócić o to, że on chce żyć w wolności. No tyle tylko, że jeśli um, może mieć wolność w relacji, to też z tego nie korzysta, to też przejmuje jakby władzę nad tą miłością, korzysta z niej, tak? Czyli też yy, nawet jeśli nikt mu nie odbiera tej, tej wolności jego, yy, czy prawa do decydowania, yy, to chociaż oczekiwania są co do jego yy, deklaracji, co do jego zobowiązania się, w którą stronę na przykład ta relacja zmierza. A on się upiera, że on nie musi w ogóle nikomu się tłumaczyć, nie musi nikomu nic mówić. On jest tutaj właśnie najmądrzejszy w tym cesarzu. Więc to w ten sposób ja to widzę. I co oznacza pustelnik? Świat, ale też i dziesięć buław. No, oznacza zmęczenie materiału. Oznacza to, że on jest uparty, niezmordowany w tym, co sobie wyznacza, co wyznaje, jaki jest, jak postępuje. Natomiast y, życie rysuje przełom jakiś przed nim. On musi tutaj wysłuchać troszeczkę i, i zwolnić tego, co też mu może ciało dyktuje, że jest przeciążony, y, że, mm, że trzeba sobie przemyśleć być może też te kwestie, nie ze względu na was, nie ze względu na osoby, które, no nie wiem, darzą go uczuciem, kochają go i ich być może przybywa, bo ich jest może więcej, tylko ze względu na siebie, że on już może nie podołać temu, jak to jego życie wygląda, że on odczuwa nawet to, że ktoś od niego coś wymaga, właśnie jakiejś deklaracji, jakiegoś zobowiązania do, nie wiem, odpowiedzi chociażby, to on odczuwa to jako już takie dobicie, jako pozbawienie go właśnie czegoś. To go dociąża, ale on teraz zaczął myśleć właśnie, jak zrobić, żeby to go nie dotykało, właśnie, żeby to go nie męczyło, więc on tutaj ten nowy etap tej karcie świat być może ch- chciałby właśnie otworzyć zupełnie inny, czyli wcale nie tak, żeby nie być tym rycerzem buław, tylko żeby nim być, ale żeby znajdować takie osoby do kontaktu, do jakichś relacji, typowo takich być może wynikających z jakiejś chemii bardziej, yy, takich seksualnych, takich związanych z jakimś pożądaniem, yy, ale takie osoby, żeby nie miały do niego pretensji po prostu, bo to go dobija, że w ogóle ktoś ma do niego pretensje, a przecież widać, jaki jestem, może się ktoś nie godzić na to. No i jest w tym też oczywiście jakieś ziarenko prawdy, no bo być może ktoś wpuszcza kogoś zbyt wcześnie w te swoje progi, być może zbyt wcześnie decyduje się na jakieś współżycie seksualne, robiąc sobie nadzieję, nie pytając na początku też o to, nie obserwując też, co ta osoba sobą reprezentuje, na czym jej zależy, a później na przykład też oczekuje zobowiązania. Więc no tu też każdy musi sobie we własnym zakresie odpowiedzieć na to pytanie, czy tak nie jest, czy, czy nie mam też tendencji do takich rycerzy buław, bo, bo oni się pojawiają w moim życiu, dlatego że ja jestem, ja decyduję się wpuścić ich do mojego życia. Natomiast jemu samemu on po prostu, tak jakby chciał Wam powiedzieć, ja muszę ochłonąć, ja muszę dojść do siebie, być może ta osoba gdzieś wyjechała, być może w tej karcie świat spędza gdzieś jakieś chwile w ogóle z daleka od wszystkich problemów, w jakiś sposób sobie albo tłumacząc, albo po prostu uciekając troszkę od, od odpowiedzi, od odpowiedzialności, od decyzji. Więc yy, nie jest gotowa na pewno na to, żeby odpowiedzieć Wam, jeśli taka jest sytuacja u Was, że czegoś chcieliście, spodziewaliście się po tej osobie. Jeśli ktoś yy, tu czmychnął, oddalił się, no to nie dlatego, żeby, yy, że mu na Was zależy, tylko dlatego, żeby przemyśleć sobie, yy, jak zrobić, żeby ta osoba nie miała do mnie pretensji, yy, żeby mnie dobrze rozumiała, bo ja taki po prostu jestem. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jaka tu wiadomość do Was idzie od tej osoby? Mamy królową buław, mamy e, śmierć e, i mamy wisielca, czyli to jest no, Może być tak, że ten człowiek chciałby Wam powiedzieć, jesteś za bardzo wymagająca, czy wymagający. Zbyt wiele ode mnie chcesz w tej Królowej Buław. Zbyt bardzo naciskasz, zbyt bardzo chcesz ode mnie jakiejś odpowiedzi, a ja nie potrafię tego. Nie potrafię, nie potrafię Ci odpowiedzieć na to pytanie. Po prostu wiesz, że taki jestem, czy taka jestem. I musiałem się, czy musiałam się oddalić. Muszę sobie pobyć bez Ciebie, z daleka od Ciebie, nie odzywam się, nie chcę kontaktu żadnego, ponieważ yy, chcesz ode mnie zbyt wiele, tak? Tu bez względu jakim on, czy ona tym językiem by się porozumiewał, yy, ta osoba porozumiewała, no to yy, może też chcieć powiedzieć, znajdź sobie kogoś innego. Po prostu to Ty musisz się zmienić tu w tej transformacji. To Ty powinnaś czy powinieneś myśleć o sobie, zanim ode mnie czegoś będziesz oczekiwać. Czyli to trochę tak, to jest to, co ja powiedziałam wcześniej, że no on ma tę swoją prawdę, ten rycerz buław, on taki jest, on się nie zmieni, chyba że będzie chciał się zmienić, to wtedy będzie inny, ale nie pod dyktando czyjeś, więc on chce przekazać, że to ty się zmień, to ty sobie kogoś innego znajdź, takiego, kto ci odpowiada, bo ja tutaj nie będę się odzywał i tłumaczył ci yy, tego, że taki jestem, bo pewnie dobrze wiesz, jaki jestem, więc mnie nie zmieniaj, nie zmienisz mnie. Kochankowie yy, i król buław. Tak, ja będę swoje robił, ja będę po prostu, być może ja taki jestem, że się e, rzucam w romanse jakieś, e, flirtuję sobie z innymi, e, mogę to robić i ja tak uważam. A ty, jeśli e, czegoś innego oczekujesz, no to nie ode mnie, bo ja jestem człowiekiem działania, człowiekiem ciągłego ruchu. Może yy, nie dojrzałem jeszcze do tego króla buław, na razie jestem tym rycerzem buław, yy, nie obiecywałem ci nic. Chciałem tylko, żebyśmy sobie miło funkcjonowali, miło, mieli miłe spotkania, yy, a dopiero aspiruję być może do tego króla buław, ale możesz się nie doczekać. Więc nie czekaj, rób yy, dla siebie coś, co tobie jakąś zmianę wprowadzi. Tak, i paź buław. Ja zapalam się ciągle do czegoś innego. Mam swoje cele, mam swoje, wykorzystuję swoje szanse. Jeśli tobie nie odpowiada to, że ty nie, jakby nie widzisz szansy w tym obcowaniu ze mną dla siebie, to znaczy czegoś innego oczekujesz. Bo dla mnie ty byłaś czy byłeś szansą, ale też nie możesz mnie ograniczać, żebym tylko należał do ciebie, czy należała. Więc coś takiego tutaj ta osoba chce powiedzieć, chce przekazać. Mam nadzieję, że do kogoś to miało trafić i że dostanę jakąś odpowiedź w komentarzach, że, że przynajmniej do jednej osoby trafiło, a nawet jeśli trafiło do jednej, to znaczy, że czytanie miało sens. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam do kolejnych spotkań.